Witam, to ja, Kwarc, znowu. No i znowu będziemy grali w tę słynną gierkę Minecraft. Widzę, że wam się mój poprzedni odcinek, no, wam spodobał. Totalnie nie wiem dlaczego. Ale okej. Jak chcecie, to mogę nagrywać dalej. Jak widzicie, skończyliśmy w tym samym miejscu. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio. Oj tak. Usuńmy to w ogóle. I tak to jest tylko tymczasowe. No może być. To chcemy, by miało kształt w ogóle. Okej, bo ja to widzę tak, że... Że tu będą ściany z kamiennych cegieł. No i będzie skośny dach ze schodków. Okej, zobaczmy, co my mamy. Okej, jeśli chodzi o drewno, to nie mamy drewna. Czas zebrać. Oczywiście wam to ładnie zmontuję. A czy zmontuję to akurat ja z przyszłości, który będzie montował ten film. Czyń swoją powinność. Witam pana Endermana z jaskini. Ma pan może jakieś dwa słowa przed milionami telewidzów? Okej, widzę, pan nie jest zainteresowany rozmową. Okej, nie będę przeszkadzał. Jabłuszko, jabłuszko, to są jabłuszka. Dajcie mi jabłuszka. Dzięki. Szkielet zabity. Już nie będę tam leciał po kości trzy strzały. Nie warto. Okej, drzewa ścięte. No to pora iść spać. A. No, no przykro mi, ale gra mi każe pana humanitarnie y, pozbawić życia. Więc no.
Ten kraj jest nasz i wasz. Nie da.
Ała. Okej, widzę, chłop stawia ogień. Miał do tego pełne prawo. Działał w ramach samoobrony. Panie Endermanie, gdzie jest? Dobra, dziękuję. O. A teraz to dadzą mi spać. Pamiętajcie, sadzicie drzewa. Nawet jak nie dla ekologii, to dla estetyki. Drzewa są super. I może wypada stworzyć, no, rzecz z prawdziwego zdarzenia.
Ładne buciki? Dobra. Przykro mi, ale teraz jestem gotowy. Proszę pan cofać. Ja się nie boję. Już miałem mówić, że zniknął, a jednak nie zniknął. Gdzie pan jesteś? Tu jesteś. Hon, hon. O, mięsko. Da, póki go nie ma, to się nim nie przejmujmy. Zajmijmy się domkiem. Idziemy kopać kamień.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Warszawo. Każdą pracę z nami już.
Okej, czego potrzebujemy do od tego do cięcia kamienia? To chyba było coś takiego, tylko że trzeba było kamień przy ugotować. No to tak zrobimy. Ciekawe, czy ten Enderman jeszcze wróci. Bo jeśli nie, no to zgaduję, że będzie mnie prześladował do końca tej serii. A jednak pamiętałem. A, i to się nazywa przycinarka. W języku międzysłowiańskim to ma to fajną nazwę, nazywa się kamenosekator. No, postawmy nasz kamenosekator. A muszę kamień ugotować. A, dajcie mi węgiel. Dziękuję. Może przy okazji wykopiemy trochę węgla. Gdzie on tutaj jest? O tam.
Każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo. Od piwnicy aż po lat, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo.
Okej. Pytanie, gdzie teraz postawić drzwi? Chyba z tej strony będzie najlepiej. To wszystko i tak przes- przesuniemy.
Niech się mury pną do góry, kiedy płonie piękny dom. Budujemy
Ponownie logika Minecrafta.
betonowy nowy dom.
Dlaczego jak ta tarcza się kręci, no to mi nie zadaje obrażeń, jak na tym stoję? Jak zdejmę buty? Nadal. Okej, czy chcemy podłogę z brzozy, czy z dębu? Chyba z brzozy będzie ładniejsza.
Narzekań i i tylko chciej, tylko spójrz, jak rośnie front. Muranów, Mirów, Mokotów, Żerań!
Okej. No to takie rzeczy jak przecinarka, kowadło, to takie rzeczy będziemy stawiać na zewnątrz. O. Okej, muszę poprzesuwać te skrzynie jakoś. Jak ja chcę to zrobić? Hmm.
Dzieło naszych rąk, więc chodź i
Dobra. Widzę, no ściany zrobione, jeszcze tylko okna wstawić. A, ściany nie są do końca zrobione, no bo tu jeszcze trzeba rozkopać. I żeby to jakoś wyglądało. No i wygląda git, noc zapada, idziemy spać. Okej, jak tę półkę rozkopię, no to wszystko będzie git.
Czekamy, do ręki dzielnie weź się, stawaj z nami tu, bo to dla niej, dla naszej Warszawy, tak codziennie, tak bez tchu.
Hmm. Mogłem to źle wykalkulować. Możemy zrobić piecyki tak. Łóżko rozkopiemy i tak. Chyba jest git. Da, następny krok, drzwi. Chyba znowu użyjemy drzwi brzozowych, bo one są pełne. Na moje jest dobrze. Mhm. Jeszcze tylko dach i okna. Teraz wam pokażę niekonwencjonalne zastosowanie ziemi. Albo dobra, to będzie źle wyglądało. Bo architekt to też niejako artysta. No i, no i artysta musi mieć poczucie estetyki. To, to czy mam, czy nie mam, no to już wasza opinia. Jest git, teraz jeszcze schodki zrobimy.
Wypadki się zdarzają. Ścinka była. Ona na F trzy może się zobaczyć. Widzicie tę czerwoną kreskę? No to to jest no ścina. Aj. Dobra, jeszcze tylko rozkopać no ziemię, no i będzie już dach gotowy.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym wyszłem lepszym dniom Warszawo. Każdą pracę z nami już, każdą pracę.
No, wewnątrz to się prezentuje w taki sposób. Na zewnątrz jeszcze wyjdziemy. A z zewnątrz prezentuje się tak. No według mnie ładnie jest. Przytulnie. Myślę, że w następnym odcinku możemy zrobić mostek do tego drugiego szczytu. Mi się wydaje, że będzie git. No, no i pozostała jeszcze kwestia okien. Oto na okna są dwa pomysły. Albo mógłbym wstawić tu po prostu zwykłe szyby. Nie? Albo jest jeszcze drugi pomysł. Chyba mój autorski, choć nie jestem pewien. Że można by było tu wstawić w płotki. Płotki. No to może to z drugiej strony zrobię. By zademonstrować, jakby to wyglądało. Oto to by wyglądało mniej więcej tak. No i teraz pytanie do was, czy, czy, czy tu wstawiamy szyby, czy płotki? Wewnątrz to tak się prezentuje, ale to póki co rozkopiemy. Nawet jak będą szyby, no to zostanie nam na zrobienie zagrody. No i co? Chyba tyle na dziś. Życzę wam udanego Sylwestra oraz szczęśliwego nowego roku.
No i tyle. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym. Zbudujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, zbudujemy betonowy nowy dom.